Siemano kolano, witam was w Brawl Stars. Powstała nowa aktualizacja SpongeBob Kanciastoporty. I tutaj mamy masę różnych ciekawych ofert, które będziemy oczywiście chcieli wykorzystać, kupić, zdobyć jakieś nowe skiny. Ocie, co to jest posiłek mocy? Ja nawet nie wiem, co to są za rzeczy, chciałbym je bardzo dostać. Mogę je kupować, o, to są jakieś dolary SpongeBoba. Sprawdźmy, co dostaniemy za dolary SpongeBoba, uwaga. Co to jest? Poziom pierwszy, pomyjowe klopsiki. Trafienie wroga daje pomyjowego klopsika, powodując przez krótki czas, że pociski lecą do celu. <gasps> Okej, nieźle to wygląda. Ty, no to fajnie, dostałem <laughs> jakieś klopsiki. O co tu chodzi? Mamy też oczywiście jakiś skin do pana Kraptika. My oczywiście będziemy chcieli go kupić, ale no trochę ten skin kosztuje, dlatego wróćmy sobie do naszego sklepu. My mamy tutaj tego naszego kraba słodkiego i wejdźmy sobie, o właśnie tutaj. Mamy tutaj codzienne oferty, które możemy sobie odbierać za darmo. 1000 pieniążków, 100 pieniążków i tutaj jest jeszcze więcej za darmo do odebrania, więc już teraz mamy 1200 tych dolarsów śmiesznych. Ale my oczywiście chcemy znacznie więcej, bo patrzcie, za 79 możemy zakupić 2,5 tysiąca tych dolarów SpongeBoba. To są, widzowie, dolary SpongeBoba, które oczywiście, no wszystkie kupimy i kupimy sobie za to tego naszego nowego skina, który wygląda przekozacko do SpongeBoba. Właśnie, kupmy go teraz, bo już wydaje mi się, że możemy to zrobić. Mamy idealnie 8700, idealnie nam starczy. Dostajemy jeszcze jednego legendarnego Stardropa. Dostajemy 10 randomowych Stardropów w dodatku. No to co? No to kupujemy, let's go! Dobra, sprawdźmy, co tutaj będzie. Jakiś flecik. Klarnet mechaniczny. Po krótkim czasie odnowienia twój następny atak jest wzmocniony muzyką z kalmara i pozwala ci przebijać się przez środowisko. Jakie fajne to są rzeczy w ogóle. Fajnie, mam nadzieję, że je ogarniemy. I mamy nowego zadymiarza z nowym skinem. Wyposaż teraz oczywiście i sprawdźmy sobie, jakie randomowe stardropy nam tutaj wlecą. Słuchajcie, szczęście niech da nam maskotka Wojana. Jak zawsze, maskotka Wojana daje nam niesamowity poziom szczęścia, więc sprawdźmy, co nam ona da. Bardzo rzadki, bardzo mi się to podoba i no znowu, no niestety tylko rzadki. No nie chcę przyjmować tutaj zaproszeń. Dobra, sprawdźmy dalej. Epicki. Epicki to już lepiej. I może będzie... Aj, bardzo rzadki, i tak było dobrze. Mityczny! Mityczny! Jeszcze mamy dwa kliknięcia, mamy szansę jeszcze dwa razy mieć legendarny. Uwaga, pierwsza szansa? Nie pykła, ale druga. Dobra, mityczny to i tak jest świetny, świetne szczęście. Dobra, mamy 200 punktów mocy, to zawsze można wykorzystać do czegoś. Maskotka Wojana dała nam szczęście. Idziemy dalej z naszymi monetami. Epickie! Ile razy trafiliśmy już epickie? To jest za dużo, za dużo razy, ale podoba mi się, możemy tyle razy trafiać. Idziemy dalej, rzadki. Okej, i może zaraz będzie legendarny Stardrop. Nice! Mamy legendarnego Stardropa, dobra. I teraz trzeba będzie go tylko otworzyć z Wojanem, z Wojankiem. Patrz, Wojanek nam otworzy, uwaga. Wojanek, otwieraj. Puu, dzięki, Wojanek.
Nowy skin od zadymiarza Zombie! I to jest, słuchajcie... Wow, koncepcja. Czemu dostałem koncepcję skina? What? O co chodzi? Dobra, dziękuję bardzo. Dostałem Bibi Zombie. Czy to jest jakieś mega mocne szczęście za coś takiego, że coś takiego dostaliśmy? Mam nadzieję, że tak. Okej, sprawdźmy w takim razie, czy jeszcze coś tutaj jest, co moglibyśmy kupić. Kolejny legendarny Star Drop. Dobra, kupimy to sobie, ale najpierw wyposażmy sobie tego naszego Co się stało? Gdzie ten krab jest? O, mamy tutaj Tika. Yo! Ja myślałem, że to będzie skin dla naszego kraba. Ej, dziwne, że dali dla Tika. No bo Tik nie jest krabem. No ale dobra, okej, mamy coś takiego i sprawdźmy polowanie na meduzy. Mamy tutaj nową grę od SpongeBoba, polowanie na meduzy. Zobaczymy, na czym ona polega i z tego co widzę, będzie można w niej zarobić również pieniążki. Więc nie mogę już się tego doczekać. Sprawdźmy, co tam nam wypadnie. Mam nadzieję, że coś dobrego. By nie, kibicujcie nam, widzowie. Zaczynamy w takim razie. SpongeBob, ciasto porty. Chodź tu, SpongeBobie. Gdzie ty jesteś? A, zbieramy meduzy chyba po prostu. Tak, zbieranie meduz to jest. O, cię kręcę. O, oberwał, dobrze, dobrze. I teraz patrz to. Uś. Nice, wyrzuciłem naszego... Co to jest? Moje kraby to są, czy co? Mamy 4 meduski. Zaraz będziemy mieć więcej. Okej, tutaj mamy więcej. Ale patrz, ja rzucam dolarsy na nich. Rzucam dolarsy. O cię, patrz jak ucieka, jak ucieka. Nie uciekaj, gościu, nie uciekaj. Mam dla ciebie jeszcze jakieś bombki. O, patrz, patrz, patrz. Pyk, pyk, trafiamy. Ale patrz, jak oberwała! Nie no, jesteśmy przekozakami, jesteśmy przekozakami, świetnie tutaj to gramy. Zbieramy te meduski, patrz, kolejne meduski zbierane, super. I idziemy dalej. Nie zginiemy, nie zginiemy, pokonamy ich, pokonamy ich, jeszcze tu. Dobrze, i teraz super doładowanie, rzucam mojego zadymiarza i lecimy do niego. Patrz, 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 patrz. Ale oberwał, ale oberwał. Pięknie to zrobiliśmy. Ostatnie kilka meduzek nam tutaj zostało do pozbierania. Pyk, pyk. Proszę nie atakować mojego ziomala. Patrz, już to prawie mamy, już to prawie mamy! Uwaga! Zaraz będzie koniec, zaraz będą wszystkie meduzy pozbierane. Ostatnia jedna meduza tylko została nam do pozbierania. No, dawaj, wygrywamy to. Jeszcze rzucę tutaj mojego ulcika. Nice, wygraliśmy! Oni zebrali tylko 4 meduski, a my aż 20. I jestem gwiazdą gry! Wow, ale nam się udało pięknie to zrobić. Dostaliśmy tutaj kolejne pucharki i dostajesz bonus za wygraną 100 tych dolarów SpongeBoba. Dzięki za 100 dolarów SpongeBoba, przyda mi się to. I jeszcze Star Dropik, który wleciał. Epickie, Epicos los laseros. Epico los lasero meros. A sprawdźmy, co dostaliśmy tutaj. Może dostałem jakieś prezenty. Patrz, odbierz. Dostałem jakiś prezent dla Jessie. Jest jeszcze starcie solo, starcie z tercetem, ale mamy tutaj jeszcze nowego skina, którego moglibyśmy odblokować dla naszej Rosie, Coco Rosa. Nie wiem, czy to była taka postać jakaś w SpongeBobie Coco Rosa. <laughs> Nie, w sensie Coco.
Nie, nie mam, nie oglądałem SpongeBoba, widzowie. Co wy na to, żeby kupić jakiś większy pakiet teraz Dollarsonów SpongeBoba? Kupujemy, elo, kupiłem. I czekaj, czy tutaj są jakieś jeszcze rzeczy, które możemy wykorzystać za te Dollarsony? Chyba nie, ale mogę na pewno zdobyć legendarnego Stardropa. No to weźmy sobie posiłek mocy w dodatku. O, przetestujemy te posiłki mocy. Kelp Soda. I co? Daje napój wodorostowy, aktywny przez 25 dni. Ej, wzmocnienie wsparcia. Lol, fajnie to wygląda. Czy mamy tutaj jakiegoś naszego zadymiarza? Widziałem, że... O, legendarny, legendarny, to Tojtek musi kliknąć. Tojtek, klikaj nam kolejnego skinka, kolejnego fajnego, moja maskoteczko. Dobra, sprawdzamy, Tojtek klika! I uwaga! Tojtek dostał gadżet. Dzięki wielkie, Tojtek, za pomoc nam w takim razie. Gadżet zawsze spoko, ale ja bym wziął kolejny posiłek właśnie, posiłek mocy, bo to są mocne rzeczy. Uwaga! <gasps> Kula, bańka! I to jest twój podstawowy atak, zostawia ślad baniek, zadając obrażenia wrogom, którzy przez nie przejdą. Wow! Jak dużo zadymiarzy to łapie! Weźmy sobie jakiegoś zadymiarza z tej ekipy. Może Gale'a? Ej, Gale byłby dobry. Sprawdźmy jeszcze sobie tutaj ten jeden pakiet za 2000 jeszcze kupimy. I mamy tutaj packę! Szpatułka. Szpatułka krąży, no dobra, sprawdzimy. Te wszystkie rzeczy mam nadzieję, że będziemy mogli sobie teraz wykorzystać w naszych zadymiarzach. Kupiliśmy wszystkie praktycznie pakiety, jakie były. Zostały nam w sumie tylko jeszcze pakiet tej Rita. No to co? Rosa, sorry, Rosa. Weźmy sobie też tą Rosę. L, o nie, nie stać mnie. O, już mnie stać. <laughs> I mamy burger! Kraboburger dla naszego kraba! Chyba. Nie, nie ma tutaj w tych zadymiarzach tego naszego krabatika. Czy mi się wydaje? A może jest? Nie wiem, dobra, w każdym razie odbieramy skin dla Rosy, wyposaż teraz. I weźmy sobie, odbierzmy ikonę gracza, kredyty, właśnie tak, i w ten sposób kupiłem wszystko. Tylko mamy tutaj jeszcze rzeczy, które trzeba odebrać, sprawdzić zestawy, a nie ma więcej zestawów, musimy poczekać, aż się odświeżą. Ale wykorzystajmy sobie te zestawy, które już mamy. Ej, one się chyba wyświetlają, słuchajcie, jak mamy zadymiarza z takim zestawem, widzicie? Tak, pokazuje się, że mój tik niestety nie ma nic, ale my mamy tutaj, o, mamy tutaj tego ziomala. Albo weźmy sobie, o, tego ziomala. Clancy, on jest przekozackim zadymiarzem. Ja bym sobie go teraz przetestował, nie, na starciu solo nie. Może na zbieraniu meduz też? Dobra, jeszcze raz zbieranie meduz, bo to było bardzo fajne. Po prostu gra to polega na tym jak zbieranie klejnotów, ale zamiast klejnotów macie zbieranie meduz. Zobaczymy, czy nam się uda faktycznie ten gadżet wykorzystać. Mam nadzieję, że tak. Chodźmy sobie z tym gadżecikiem. Strzelę raz. I czy on coś zostawia? Ten gadżecik? O cię kręcę, o cię kręcę, tutaj już atakują. O, patrz, chyba coś tam obija lekko. Dobra. Nie, nie niszcie, nie niszcie naszego ziomala. Nie niszcie naszego ziomala, on ma 0 HP. Proszę go nie atakować. Dobrze, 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 ale go trafiam! I uwaga, pum! Rozwaliłem ziomala. I jeszcze tutaj. A tutaj go zamykamy. Już mam drugi level. Już mam drugi level. Świetnie. I zamykamy go. Świetnie.
Muszę uciekać, dobra, uciekłem. Uff, udało nam się, okej. Teraz... <gasps> O, rozwalił mnie, na szczęście nie miałem żadnych meduz, więc nic nie straciłem, ale idziemy tam. Słuchajcie, podobno jak strzelałem, to powinienem zostawiać jakieś bańki, w które jak ktoś wejdzie, to traci obrażenia, co nie? Nie mam takich baniek, więc nie wiem, o co może chodzić. Gdzie są te moje bańki, które powinny działać tutaj pięknie, ładnie? Dobra, czemu oni tak pięknie dużo zbierają tego? Nie może tak być! O, patrz to.
Pa, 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 pa.
Patrz, jak go rozwaliłem! Pięknie! Zaatakowany, rozwalany. I jeszcze tutaj wjedziemy. Pyk, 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 myk, myk. Chodź tu! Dobra, zbieramy te meduski. Meduski są nasze! Nie, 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 źle zrobiliśmy. 13 meduz mamy, oni mają też 13. Oni będą mieli zaraz więcej od nas. <gasps> Wygrają to! Nie, przecież ja już mam trzeci level, nie mogą tego wygrać. Mają 17. Okej, teraz trzeba tylko ich tutaj podjechać. Trzymamy ich na daleko, słuchajcie. My ich trzymamy na daleko. Okej. I patrz to. O! Jest rozwalony, dobra. Zbierajcie te meduzy, zbierajcie, proszę, zbierajcie te meduzy. Okej. Dobra, jeden rozwalony, dobrze. I jeszcze tutaj. Odporny. Jest rozwalony, zbieramy meduzy, jest, wygrana! Ale ich przetrzymałem na długo. Po prostu poświęciłem się, żeby przeciwników, wiesz, zabrać im po prostu czas. A my w tym czasie zbieraliśmy te meduzki. Ale powiem wam szczerze, no... O, patrz, nędznikiem jeszcze w dodatku byłem, serio. Mam tą tutaj bańkę i ona za dużo mi nie dawała. Trafienie wroga daje pomyjowego klopsika, powodując przez krótki czas pociski lecą do celu. Aha! To był jakiś pomyjowy klopsik. Aha, <laughs> dobra, dziwne to było. A to? Co to jest? Poziom 2? O, można mieć drugi poziom tych rzeczy. Ale to byłoby kozackie. Mój podstawowy atak zostawia ślad baniek, zadając obrażenia wrogom, przez które nie przejdą. Dobra, to jest fajne. Szczerze, biorę jeszcze to na naszym Skorpionie. Przetestować ten właśnie gadżet. Bo mi się wydaje, że ten gadżet będzie lepszy od tego poprzedniego. Nawet nie wiedziałem, jak ten poprzedni za bardzo działał, nie zauważyłem go. Ale teraz myślę, że będzie git. Ale dziwny skin dla Jessie. Jess will fix it. Idziemy w takim razie jako Skorpion. Ej, ten ma tą klapkę śmieszną, co lata za nim. A ja? Patrz, bańki zostają! Faktycznie! No i patrz, oni teraz jak wchodzą w te bańki, to obrywają. Okej, jeszcze tam rzucę coś. Tutaj znowu bańki, bańki, pięknie. Wejdźcie w te bańki, proszę bardzo. Ocie, kręcę, ale mnie obili. Dobra, spokojnie, zaraz ich obijemy. Teraz patrz, co zrobimy. Zrobimy tutaj wejście. Wejście smoka zaraz robimy. Zaraz robimy wejście smoka, tylko odrodzę sobie HP. Uwaga, wejście smoka za 3, 2, 1. O, mama mia! Dobra, jedź. Ja, wejście smoka! Oh my god, serio? Wejście smoka to miało być, a nie takie słabiackie. Jeszcze raz. Jeszcze raz robimy wejście smoka. Jesteście gotowi? Jesteście gotowi?
Jabadabadu, jabadabadu, bop, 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 bop. A, rozwalił mnie. A nie, jeszcze to przegramy. Nie, no wejście smoka to ma tutaj wchodzić normalnie jak ta lala, no, nieładnie. Dobra, czekaj, jeszcze raz. O, pięknie tutaj został wyjaśniony. O, tą rozwalamy. Nie, co to ma być? Stałem przez 5 sekund normalnie, nie mogłem się ruszyć, oni mają 14 już. Nie ma szans. Chyba że teraz coś zrobimy magicznego. Słuchajcie, o, patrz, patrz. Jedziemy tu. Celujemy do nich, atakujemy ich. Nie, no te bańki nic nie dają. Nic nie dają, one w ogóle nie zadają obrażeń. Szczerze, event Godzilli był lepszy. Ten tutaj event jest jakiś słabiacki. Serio. Iś, iś, iś. O. Tutaj uciekamy. Iś, iś, dobrze. Nie, oni za dużo się leczą. Nie da się. Nie, dobra, to jest koniec. To jest koniec, no! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.